Podopieczni Mariusza Majewskiego po ciężkim okresie przygotowawczym wreszcie wybiegli na murawę i rozpoczęli meczem z Kaszubią Kościerzyna cykl spotkań kontrolnych. Pojedynek z czwartym zespołem trzeciej ligi mógł się podobać sporej grupie sympatyków, która przybyła na obiekt przy ulicy Zblewskiej. Co prawda starogardzianie przegrali mecz 0-1 po bramce byłego zawodnika starogardzkiej Wieżycy Adriana Wysieckiego, jednak na tle trzecioligowego rywala biało-zielono-biali zaprezentowali się z dobrej strony. Dodajmy, że w naszym zespole zagrało dwóch nowych graczy. Byli to Mateusz Wenta i Dariusz Gołuński. Ten pierwszy na 100% zagra na wiosnę w barwach KPS, a drugiemu przygląda się trener Majewski. Warto wspomnieć, iż w pierwszym składzie zagrał junior Karol Zieliński, który zaprezentował się z bardzo dobrej strony. Za tydzień, w sobotę 8 lutego o godzinie 12 KPS rozegra drugi sparing. Rywalem będzie lider czwartej ligi GKS Przodkowo.